Panie marszałku, ale zdarzają się też takie pary, ale proszę poczekać, bo chcę, żeby pan się odniósł do konkretu.
Natomiast tylko proszę pozwolić, że dokończę kluczowe zdanie. Nie ma żadnego powodu, żeby formalizować relacje między dzieckiem a homoseksualnym partnerem rodzica.
Zdarzają się takie sytuacje, że para jednopłciowa korzysta z zabiegu in vitro i to dziecko jest. I teraz dlaczego to dziecko nie ma mieć, no po prostu kobieta zachodzi w ciążę w wyniku in vitro.
Ale jak? Zaraz, o co chodzi?
I dlaczego takie dziecko nie może, ale jest
No ale to jest jej dziecko, tak?
Ale ma partnerkę.
to dziecko pary, ma partnerkę. Dlaczego takie dziecko nie ma żadnych praw?
No nie, no to pani... Nie, no to nie jest dziecko pary. Dziecko wedle mojej wiedzy biologicznej, być może jestem już jakiś staroświecki, ale wedle mojej wiedzy do tego, żeby powstało dziecko, potrzebny jest tata i mama.
Ale to dziecko wychowuje się w takim związku dwóch kobiet na przykład.
To jest mój stan wiedzy. Nie wiem, czy zatrzymałem się w czasie, czy coś mnie ominęło.
Panie marszałku, ale mamy trochę za mało czasu, żeby pan tutaj kurs nam robił z biologii.
Więc uważam, że tata i... Nie, ja nie robię kursu.
Odnieśmy się do konkretnej rzeczywistości.
Stwierdzam, że dziecko ma prawo do rodziców. To jest ojciec i matka. I wystarczy.
Czyli Konfederacja zamyka oczy na 50 tysięcy par.
A jak się rozpada rodzina i jest na przykład matka i babka, to są też dwie kobiety.
To sąd rodzinny decyduje, co dalej.
No naprawdę, panie marszałku.
Sąd rodzinny decyduje, co dalej. I największy problem obecnie to jest zbyt wolne działanie sądownictwa rodzinnego, jego niedostateczny profesjonalizm, czasem niedostateczna empatia personelu, przeciągłość tych postępowań, czasem też brak wykonywania wyroków sądu, na przykład jeżeli chodzi o prawa ojców, możliwość widywania swoich dzieci po małżeństwie, które się rozpadło. Tu są problemy, a nie jakieś relacje homoseksualne.
Dobrze, to ja w kwestii związków partnerskich i jednopłciowych to pytam, czy pan powtórzyłby takie hasła, które były hasłami wygłaszanymi przez Młodzież Wszechpolską w czasie, kiedy był pan szefem tej organizacji. Lesbijki do gazu. Zrobimy z wami, co Hitler z Żydami.
Nigdy przy mnie takie hasła nie były skandowane i absolutnie wszelkie tego typu hasła potępiam. Uważam, że możemy się zgadzać, nie zgadzać w różnych postulatach prawnych, politycznych, natomiast szacunek i szanowanie podstawowych praw obywatelskich, w tym prawa po prostu do bezpiecznego życia, należy się każdemu. Czyli takie hasła, jak pani zacytowała, no one w oczywisty sposób w to uderzają, tak?
Należy się każdemu, chyba że jest dzieckiem, które wychowuje się w związku jednopłciowym.
Nie, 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 każdemu. Pani redaktor, naprawdę każdemu.
Czy podpisałby się pan pod hasłem Polska dla Polaków?
Tak.
Pytam dlatego, że Grzegorz Braun, pański kolega z Konfederacji, 14 marca 2022 roku potępił wywieszenie w Sejmie flagi Ukrainy na znak solidarności z ofiarami rosyjskiej agresji. Napisał wtedy na Twitterze, czy to już Ukropolin? Kto tu jest gospodarzem? Polin to po hebrajsku Polska.
Tak, cieszę się, że marszałek Szymon Hołownia zdjął te flagi ukraińskie z budynków Sejmu. Myśmy się tego domagali rzeczywiście. PiS moim zdaniem zdrowo przesadził z tym swoim proukraińskim amokiem. W tej chwili próbują się z tego jakoś wycofać, o tym nie pamiętać, bo się nastroje społeczne zmieniły. I
Pod waszym wpływem?
pod wpływem zmiany nastrojów społecznych. Oni czytają sondaże i robili sondaże. Społeczeństwo w pierwszym momencie było Po prostu pod wpływem bardzo silnych emocji antyrosyjskich i empatii dla napadniętego narodu ukraińskiego. Natomiast minęły 2 lata, tych Ukraińców zjechały tutaj miliony, ludzie się połapali, że rząd w zasadzie stworzył sytuację, w której dwa narody są na utrzymaniu jednego państwa i nie do końca mamy na to pieniądze, na co wskazuje trwająca właśnie na tym posiedzeniu Sejmu nowelizacja budżetu i wzrost zadłużenia na ten rok jeszcze o 60 miliardów złotych i rekordowy deficyt na rok przyszły prawie 300 miliardów złotych. To jest w ogóle niepojęte.
Czyli co, wyrzucamy tych...
Ale czy to nie jest tak, że
Mhm.
Więc ludzie się już połapali, trochę zmienili pogląd. Jeżeli chodzi...
ludzie się połapali, może pod wpływem Konfederacji, która szczuła na uchodźców wojennych.
Na pewno w uświadamianiu społeczeństwa mieliśmy pewien swój udział i tu mogę być z tego dumny.
Mówiliście, tak, poseł Grzegorz Płaczek mówił, że Ukraińcy...
Może być pan dumny, przepraszam, bo
Oczywiście w uświadamianiu społeczeństwa co do faktów mogę być dumny. Społeczeństwu nie przedstawiano faktów, jaką faktycznie prowadzi politykę rząd. Ile to wszystko kosztuje. Do dziś nie dostaliśmy żadnego kompleksowego zestawienia, tylko z instytucji międzynarodowych dostajemy. Ci szacują, że żeśmy wydali 6% PKB.
czy powinniśmy wydalić tych Ukraińców z Polski?
Ci, że tyle. Pani redaktor, my powinniśmy z Polski wydalić nielegalnych imigrantów. A ilu w Polsce jest nielegalnych imigrantów, tego nikt nie wie, bo oni są puszczani zgodnie z obecnymi procedurami wolno. Jak policja kogoś zatrzyma i ustali, że on przebywa w Polsce bez prawa do pobytu, to mu mówi, proszę wyjechać z kraju, a teraz może pan iść i proszę to wykonać. I tak to wygląda, tak wykonają
A
Ale ja
obecne
dobrze.
chcę pana zapytać o to szczucie na uchodźców wojennych.
procedury. Proszę zdefiniować szczucie, bo to jest bardzo taki nieładny termin.
Na przykład poseł Konfederacji Grzegorz Płaczek, który mówił, że Ukraińcy wyłudzają 800+.
Szczuje to się psa na kogoś.
Czy Ukraińcy powinni przestać dostawać 800+?
No to był fakt. Podawanie faktów nie jest szczuciem.
Pan zbierał dane razem z posłem Płaczkiem, ile dostają z funduszu emerytalnego Ukraińcy na emerytury, ile im dopłacamy, ponad 8 milionów.
Mhm.
Publikowaliście takie informacje. Nie powinniśmy pomagać?
To jest to szczucie? To jest podawanie faktów.
Ale nie powinniśmy pomagać?
To jest podawanie faktów, to jest element debaty. Powinniśmy pochwalać debatę nad naszymi sprawami. Uważam, że nie ma żadnego powodu, żebyśmy wypłacali 800+ dla dzieci z rodzin cudzoziemców, niezależnie jakiej są narodowości. Jeżeli stworzyliśmy program mający wspierać rozwój naszej demografii w naszym państwie, no to rozumiem, żeby wypłacać to ludziom innej narodowości, którzy mają polskie obywatelstwo. Natomiast jak ktoś nie ma obywatelstwa, dlaczego mielibyśmy to robić?
A pomoc Ukraińcom w momencie, kiedy wybuchła wojna, był błędem? Pomoc Polaków. Nie mówię państwa.
Nie, przejawy oddolnej, dobrowolnej solidarności oceniam bardzo pozytywnie.
Dobrze. A proszę mi powiedzieć,
Natomiast jest ogromna dla mnie różnica pomiędzy dobrowolną solidarnością a przymusowym transferem pieniędzy polskiego podatnika z polskiego budżetu prosto do budżetu gospodarstw domowych z Ukrainy.
w ramach...
Tutaj już nie ma mojej, że tak powiem, mojego przyzwolenia na taki proces.
I tak samo na te wyłudzenia, o których pani redaktor wspomniała. Te wyłudzenia są faktem. One zostały potwierdzone i po prostu one nie powinny mieć miejsca.
Ale ci ludzie przyjechali tutaj często z jedną walizką, z tym, co byli w stanie zabrać, pakując się z domu.
To usprawiedliwia łamanie prawa?
I czy oni nie powinni dostawać 800+, nie powinni dostawać pomocy emerytalnej? Z czego powinni żyć?
Nie, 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 nie. Nie, ktoś, kto przyjechał bez grosza przy duszy, był przyjmowany w tych centrach recepcyjnych, dostawał wodę, dostawał żywność, ciepłe miejsce do spania, opiekę medyczną, często w priorytetowym trybie i moim zdaniem to wystarczy. To już i tak
No dobrze,
I co dalej?
aż nadto.
panie marszałku,
A następnie mógł zdecydować o swoim losie, albo pozostać w Polsce, albo wyjechać za granicę.
nie tylko,
Mieliśmy taki czas w Warszawie, gdzie pod kolejkami do ambasady amerykańskiej, kanadyjskiej, niemieckiej chyba nie, bo Niemcy też chyba otworzyli granice, teraz je zamknęli.
panie marszałku, nie tylko nastroje antyukraińskie są domeną Konfederacji, także antysemickie.
Duża część imigrantów, których Niemcy nam zwracają, to Ukraińcy w tej chwili. Ale przepraszam, bo ja uważam, że to, co mówię, nie ma w tym nic antyukraińskiego.
Przepraszam bardzo, chciałam zapytać pana.
To są po prostu poglądy propolskie.
Są antyukraińskie.
Ja życzę jak najlepiej Ukraińcom, tak, żeby było jasne.
Dobrze.
Wiem, że w Polsce jest dużo, być może tacy ludzie, którzy żyją w Polsce, są Ukraińcami, mówią pięknie po polsku, oglądają nasz program. Ja im życzę jak najlepiej. Jeżeli oni są już polskimi obywatelami, uważam, że powinni mieć prawa takie jak my. Natomiast nie może jedno państwo utrzymywać dwóch narodów. Żadne inne państwo na świecie czegoś takiego nie robi.
Panie marszałku, chciałam zapytać o nastroje antysemickie. Czy pan podziela ten pogląd Grzegorza Brauna, że Żydzi są wrogami Polski, polskiej niepodległości, polskiego narodu?
Jest to zdecydowanie wypowiedź zbyt ogólnikowa. Każdy, kto interesował się światem żydowskim, wie, że Żydzi są szalenie między sobą podzieleni, a prawdopodobnie większość z nich Polską się specjalnie nie interesuje, bo mieszka albo w Izraelu, albo w Stanach Zjednoczonych.
A pan był kiedyś w Jedwabnem na przykład na uroczystości?
Może mieli tu dziadków albo pradziadków. Wtedy czasem mają jakiś pozytywny albo częściej niestety negatywny sentyment względem Polski.
Był pan kiedyś w Jedwabnem na uroczystości dotyczącej?
Nie byłem.
A czy Grzegorz Braun powinien odpowiedzieć na te zarzuty, które są mu dzisiaj stawiane i powinien stracić immunitet eurodeputowanego, o co wnioskował Adam Bodnar?
Nie znam dokładnej sytuacji prawnej, nie wiem, jakie są stawiane zarzuty Grzegorzowi Braunowi.
No jeden z nich dotyczy gaszenia gaśnicą.
Zniszczenia świec chanukowych przy pomocy gaśnicy w Sejmie.
Nauczyłem się już, że trudno jest oceniać sprawy prawne, nie mając znajomości dokumentów, a przyznam szczerze, że nie widziałem żadnych dokumentów w tej sprawie.
Ale przecież chyba widział pan to zajście, prawda?
Wiem, że zajście widziałem, tak.
Wszyscy go widzieli.
Wiem, że prokuratura miała ogromny problem ze sformułowaniem zarzutów dla Grzegorza Brauna, a kiedy je już wreszcie sformułowała, postanowiła połączyć tą sprawę, tak jak byłaby ona niewystarczająco poważna, z wieloma innymi, kompletnie naciąganymi zarzutami.
Nie, nie, one się po prostu skumulowały. To są różne zarzuty, które się zbierały. A czy wy się w ogóle...
No to jest pani opinia. Moja jest właśnie taka, jak powiedziałem.
Ale pan powiedział, że to jest poważna sprawa. Powinien Braun zostać skazany za to?
Tak, bo to było poważne zakłócenie porządku w Sejmie. Natomiast te inne sprawy to kompletne bzdury.
Powinien zostać skazany za to?
Dziwię się prokuratorowi generalnemu panu Bodnarowi. W wielu sprawach mu się dziwię, a może inaczej, może się nawet nie dziwię. Teraz chyba tuż przed Marszem Niepodległości napisał jakiś wniosek do prezydenta Trzaskowskiego, żeby się tam wykazywał inicjatywę w sprawie delegalizacji Stowarzyszenia Marsz Niepodległości. Myślę, że nie jest rolą ministra sprawiedliwości podgrzewanie nastrojów tuż przed świętem Niepodległości, co pan Bodnar właśnie zrobił.
Pójdzie pan w marszu z rodziną?
Tak pójdę, niekoniecznie z rodziną, bo mam bardzo malutkie dzieci i nie jestem pewien.
A dlaczego nie z rodziną? No ale to z wózkami tam idą rodziny właśnie.
Można, natomiast proszę zwrócić uwagę, że ja mam jeszcze inne obowiązki.
No przecież to ma być bezpieczny marsz.
Gdybym był prywatną osobą i wyłącznie się opiekował swoimi dziećmi, być może byśmy poszli rodziną.
Czyli będą zadymy w tym roku na marszu?
Natomiast nie, moje obowiązki nie są zadymy, moje obowiązki to są głównie media, które mnie pytają o wywiady w trakcie Marszu Niepodległości każdego i nie mam chwili spokoju, bo ciągle ktoś podchodzi z mediów krajowych albo częściej zagranicznych prosić o wywiady. Natomiast wydaje mi się, że nie skończyłem w sprawie tej nieszczęsnej tutaj awantury sejmowej. Więc krótko mówiąc, niech procedurom stanie się zadość. Ja uważam, że sprawiedliwość musi być. Jak ktoś zrobi coś niemądrego, ma prawo ponieść konsekwencje, natomiast nie będę się wypowiadał, jakie to są konsekwencje, w jakim trybie, bo to jest sprawa, gdzie prawnicy spierają się ze sobą. I prawnicy Bodnara mają prawo spierać się z prawnikami Brauna i zobaczymy, co z tego wyjdzie i sobie ocenimy.
No dobrze, ja chciałam zapytać o sytuację w Konfederacji.
Tak działa praworządność.
Czy wy się przyjaźnicie ze sobą? Odbywacie u siebie w domu, na kolacji, rodziny się znają?
W Konfederacji?
Tak, mówię o Mentzenie, o Braunie, o Korwinie-Mikke.
No na przykład pan i Mentzen, pan i Korwin-Mikke.
Pan był kiedyś u niego w domu?
Znaczy, tak. Spośród trzech, których pani wymieniła, u dwóch byłem w domu, ale nie powiem których.
Dlaczego?
No, bo to już byłoby wejście mocno w prywatność, nie ma takiej potrzeby. Natomiast ja myślę, że w polityce jest tak, że często jest dużo koleżeństwa, przyjaźń rzadko. Jak jest duże napięcie polityczne albo bardzo dużo pracy, to na te koleżeństwo też szczególnie nie ma czasu. Myślę, że w takiej poważnej, profesjonalnej polityce, wbrew temu, co się może wydaje, jest przede wszystkim jednak ciężka praca. Jak ktoś jest w szeregu liderów, ma bardzo dużo obowiązków. Proszę zwrócić uwagę, że osoby, które pani wymieniła, każda z nich była albo jest liderem partii politycznej. To jest kontakt z setkami ludzi z całego kraju, którzy są w strukturach, nieustanne kampanie wyborcze. Jedna się skończy, druga się zaczyna.
Ale ma pan kontakt z Korwinem-Mikke?
Nawet jak nie trwa kampania wyborcza, to są rozliczenia kampanii, które się skończyły. To też zajmuje dużo uwagi i od tego zależy finansowanie. Poza tym są wybory uzupełniające gdzieś w konkretnych miejscach. No i cały proces legislacyjny co 2 tygodnie posiedzenia Sejmu.
A z Korwinem-Mikke ma pan kontakt? Pańska żona go
Od kiedy ustąpił?
Pozbawiła mandatu.
pozbawiła mandatu.
Oj, pozbawiła, no błagam.
No, wyprzedziła go, wygrała i dzięki temu to ona jest w parlamencie.
Ludzie wybierali. Ludzie wybierali, wyborcy dali na nazwisko i kandydaturę mojej żony ponad 2 razy więcej głosów niż na lidera listy, którym był pan Janusz. Ale proszę zwrócić uwagę, że także z jego środowiska były poseł Jacek Wilk go przegonił, jeżeli chodzi o liczbę głosów.
Ale rozmawiacie od tamtego czasu?
Więc wskazanie wyborców Konfederacji było bardzo jasne. Chcieli w Sejmie kogoś innego. Najpierw Kariny, później Jacka Wilka, a dopiero na koniec pana Janusza.
Czy państwo Bosakowie rozmawiają z Januszem Korwinem-Mikke od czasu wyborów parlamentarnych?
Nie miałbym z tym najmniejszego problemu, natomiast nie było do tego okazji.
Kto się częściej zajmuje dziećmi, żona czy pan?
Żona.
A gdzie wy mieszkacie?
Ale dzieci są jeszcze malutkie.
A gdzie wy mieszkacie? Bo z waszych oświadczeń majątkowych posłów wynika, że nie macie ani domu, ani mieszkania. I czy macie rozdzielność majątkową, ponieważ wykazujecie różne oszczędności. Pan inne, żona inne.
Mamy rozdzielność, mieszkamy w wynajmowanym mieszkaniu.
No to cóż, musimy tutaj postawić niestety kropkę. Czas nam minął, jak zwykle za szybko.
Bardzo dziękujemy za rozmowę.
Dziękuję bardzo paniom redaktor i dziękuję widzom za uwagę. Pozdrawiam serdecznie.
To był program Trójkąt Polityczny. Bardzo dziękujemy za uwagę. Renata Grochal.
I Aleksandra Pawlicka, zapraszamy we wtorek za tydzień o 20:15.